Dotknięcie Nieznanego. Wybrane relacje z archiwum Nieznanego Świata w wersji dźwiękowej.
Zdarzyło się to w letni, wietrzny dzień, który sprzyjał dobremu samopoczuciu i sprawiał, że moje zmysły, nierozleniwione zbyt gorącym latem, zdawały się reagować jak zwykle normalnie. Tak działo się do momentu, gdy następujące po sobie zdarzenia wymknęły się spod mojej kontroli. Zobaczyłam ją, gdy wchodziła do supermarketu. Rozglądając się przez chwilę, jakby trochę niezdecydowana, zatrzymała się przy wejściu. W tym momencie nasze oczy spotkały się. Jakiś wewnętrzny, narzucony skądś przymus spowodował, że nie spuszczałam z niej wzroku. Odebrała moje spojrzenie i podeszła do mnie. Nie ukrywając zdziwienia, spytała: „Chyba mnie nie poznałaś?” Mój na krótko zatrzymany film drgnął i najpierw powoli, potem zaś coraz szybciej zaczął się przesuwać. I wówczas, jakby w powiększeniu, zobaczyłam jej drugą twarz. Była szara, z drobnymi kropelkami potu na czole. Potem pokryła ją bladość, która zaczęła szybko zmieniać się w zimny, sinawy odcień. W oczach kobiety, z którą rozmawiałam, dostrzegłam pustkę. Sztywne, rozszerzone do granic możliwości źrenice ziały jak czarne dziury. Nie miałam wątpliwości. To były oczy, które odwracały się już od życia. Odruchowo zacisnęłam powieki. Chciałam, by ten obraz jak najszybciej i bezpowrotnie znikł. Kiedy ponownie otworzyłam oczy, przede mną stała znowu młoda i elegancka kobieta. Uśmiechała się, promieniując witalnością. Kilka dni później zobaczyłam w prasie jej nekrolog. Zmarła nagle.